Normalnie na iOSie jest tak, jak piszemy aplikację, że nie tworzymy nowych procesów. Po prostu żyjemy już w jednym procesie. Przeważnie też sami nie tworzymy wątków. Natomiast jaka jest różnica między wątkiem i procesem, jaka jest ich relacja do siebie? Proces to jest program, który jest wykonywany. Masz binarkę aplikacji, w pewnym momencie, nie wiem, tapiesz na apkę, klikasz dwa razy na Windowsie, cokolwiek, ta binarka jest zasysana do pamięci i wrzucana w procesor, żeby się mieliło. Jak już coś takiego jest zasane do pamięci, procesor to mieli, no to to się nazywa proces. I to jest właśnie taki program, który jest wykonywany. Można powiedzieć aplikacja w ruchu. Każdy proces posiada własną przestrzeń adresową. System przydziela fragment pamięci gdzieś tam, do której ten proces może się odwoływać. Jeżeli jakimś cudem jeden proces odwoła się do pamięci innego procesu, no to system jest w stanie to wykryć i mamy po prostu pięknego crasha. Też jest coś takiego, jest taki system call, który się nazywa fork. To się tak zwyczajowo mówi sforkować. On służy do tego, że na podstawie procesu, który biegnie, możemy go skopiować i utworzyć osobny proces. To się to robi właśnie po to, jak masz jakąś aplikację, gdzie tam są poustawiane różne rzeczy, więc wystarczy tylko skopiować tą pamięć i masz jakby zupełnie osobny byt. Forkowanie procesów jest kosztowne. Kosztowne w czasie, kosztowne w zasobach. To, co powiedziałem, musimy skopiować wszystko, utworzyć, zaalokować pamięć, przekopiować te dane, to zajmuje czas. I w takiej sytuacji no, rodzą się po prostu opóźnienia, tak? No bo trzeba zaczekać na tą księgowość, na tą infrastrukturę, na to wszystko, zanim faktycznie ten nowy proces wystartuje i zacznie robić to, co ma robić. Z drugiej strony mamy do czynienia z wątkami. Wątek to jest ścieżka egzekucji w wykonywanym procesie, czyli mam biegnący program, odpala się jakaś tam metoda w tym programie, powiedzmy w naszym przykładzie jest w środku jakiś if. Idzie sobie ta instrukcja za instrukcją, wykonujemy kod, natrafiamy na tego ifa i możemy albo do niego wejść, albo nie. Wcale nie jest tak, że w jednym wątku się wchodzi, drugim się nie wchodzi. Może być tak, że oba wątki wejdą, oba nie wejdą, albo jeden zrobi tak, drugi inaczej, a później na odwrót. Chodzi o to, że tak mentalnie jak mamy w głowie i debugujemy na przykład kod i widzimy, że coś się wykonuje linijka po linijce, to taki wątek może być zatrzymany w pewnym momencie i odpalony ten sam kod, ale może on pobiec inaczej, może mieć inne argumenty już jakby w sobie dodane, więc to jest ta ścieżka, takie przechodzenie. No i właśnie to jest to, co jest źródłem wszelkiego zła, czyli wątek, właściwie wszystkie wątki współdzielą pamięć z innymi wątkami w tym samym procesie. Coś takiego może doprowadzić do takiego buga, który się nazywa race condition.
I o dziwo to jest taki dziwny race condition, ponieważ zwycięzcą jest ten, który ostatni nadpisze dane. Tam każdy sobie coś zapisuje, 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 ale ten ostatni, który zapisał, to jego wersja będzie później jakby w aplikacji działać. Kolejna sytuacja, taka dosyć typowa z wątkami, to jest taki bubble, który się nazywa deadlock. To jest taka sytuacja, kiedy jeden wątek czeka, aż drugi skończy pracę, ale ten drugi czeka, aż ten pierwszy skończy pracę.
Sobie w nieskończoność czekają.
Tak, bardzo fajny deadlock, super responsywna aplikacja wtedy jest właściwie wcale. Żeby to jakoś tak unaocznić, to taka jest mniej więcej relacja między wątkami i procesami. Mamy procesor, mamy poszczególne procesy, czyli tutaj proces 1 i proces 2. W każdym z nich jest ileś tam wątków. O, jak widać, proces 1, proces 2 są od siebie osobne, natomiast każdy z nich biegnie akurat na procesorze jakieś inne wątki, tak? Czyli proces 1 biegnie wątek 1, proces 2 biegnie równolegle wątek 2 i wątek 3. To jest tak, że system zarządza tym, kto kiedy biegnie co. To w to nie będziemy wchodzić. Natomiast żeby mieć taki mniej więcej mentalny model, dosyć prosty, tak, to mniej więcej działa. Tutaj cały czas zakładam, że mamy do czynienia z procesorem z wieloma rdzeniami. W tym wypadku te trzy wątki biegną równolegle. Nie ma takiej sytuacji, że on, nie wiem, skacze między nimi, nam się wydaje, że są trzy strzałki. Nie, są trzy strzałki. Kolejną klasą związaną z współbieżnością to jest takie pojęcie, które się nazywa non blocking IO. Tu jest taki slideware'owy kod, czyli taki mieszczący się i pasujący na slajdzie, gdzie może wystąpić problem z responsywnością aplikacji. Powiedzmy, mam jakiś kod przed, jakiś kod po. Tu, gdzie mam tą czerwoną strzałkę, to mam jakąś metodę, która, nie wiem, czyta duży plik, otwiera jakąś bazę danych, coś, co zajmuje czas. To sprawia, że ten jakiś kod po nie wykona się do momentu, aż tutaj coś nie będzie zrobione, w sensie aż ten plik nie będzie wczytany. Tak naprawdę ten procesor nic nie robi, można by go było wykorzystać do czegoś innego. Innym przykładem może być strzał sieciowy. Ta linijka nie czytałaby z czegoś dysku, ale powiedzmy, że ten big file at disk to jest big file at some distant URL, whatever. I tu musimy czekać, aż połączenie będzie nawiązane. Ściągniemy wszystko i dopiero ten kod pobiegnie dalej. To, co kiedyś tam wymyślono, to jest coś takiego, że można by było utworzyć taki kawałek kodu, który będzie zawołany w momencie, jak ta praca będzie wykonana. W tym wypadku jest jakiś kod przed, mamy tą samą linijkę co wcześniej, get data from URL. Różnica jest taka, że to, co jest między tymi wąsatymi nawiasami, jest tak jakby zapamiętane do wykonania w momencie, jak ten plik będzie już otwarty. I wtedy wykonanie takiej linijki kodu jest tak. Jakiś kod przed, get data from URL i od razu bez czekania na nic jakiś kod po. Jak już wszystko tam będzie ściągnięte, zamielone, no to kod z nawiasów będzie wywołany. To, co tutaj przekazujemy, to jest tak zwany completion block. Block, closure, domknięcie, lambda, w zależności od tego, kto z jakiego języka trafi, to jest to określenie. Ewentualnie jeszcze kontynuacja, może się komuś coś takiego kojarzyć. Mamy jakąś pracę wykonaną i teraz z tą wykonaną pracą chcemy coś zrobić. W najnowszym Swiftach mamy do czynienia z czymś takim jak async await, ale do tego tam kiedyś dojdziemy, więc ten kod z async awaitem będzie bardziej przypominał to, ale będzie działać jak to. Więc na razie tyle, żeby za dużo nie mieszać. Normalnie w tym momencie mielibyśmy demo, ponieważ zakładam, że no mimo wszystko nie mamy takiego, nie zaglądamy głęboko pod bebechy, co się dzieje, to zanim to demo, to chciałbym powiedzieć, jak działa wywoływanie funkcji.